Натащили.
Ej, chcesz zarobić?
A my, a, a my перед полицей.
Dawno przyjechałeś do Polski? Chcesz zarobić?
B M W R S sześć.
Da.
B M W R S sześć.
No tak! <laughs> Dopiero teraz kapłeś.
Ale to daje moc!
А спроси, как заработал.
A такой значок.
Все, Крапович, тут поверь, полный фарш.
Пых, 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 пых.
Пых-пых.
Karol!
A to wolno tak?
Не, нелегально,
Masz na to certyfikaty?
No właśnie, dlatego policja przyjechała, dlatego że nielegalnie.
нелегально. Так, видишь?
Zepsuty wydech masz!
Точки присядет на лет десять, выйдет другим человеком.
I klepie nawet, nie?
Co dzisiaj będzie?
Dzisiaj będzie ci rucha to chlańsko wciąganie, kur... wszystko.
O, to bratany są. Mówię ci, nie pierdolę.
Zajebiście będzie koks, ruchanie, wciąganie.
Przestań tak pierdolić młody, bo dostaniesz po uszach.
Saurde! He, Zdarova zajebал. Zdarova.
Здорово.
Hej, hej, hej.
Да.
Нормально. Это что? Электричество? Электрический?
Да, да. Э, факт.
Экономим?
Да, нахуй дизель, Женя, типа нахуй дизель, только без...
Она год была спрятана. Заебись.
To on ma pieniądze na to.
A w poprzednim odcinku mówił, skąd ma pieniądze. Na studia poszedł. Co na Warszawie?
Ну я учусь там.
Kuźmiński.
Блять, жизни, как вот на м четыре накопить?
<laughs>
Да, блять, а хули?
Tu dużo kieszeni okradać studentów.
Nie, dużo się musi uczyć, skurczybyk. Od tych samochodów już pomyślę, że mi nie zajebać.
Ej, zrobisz mi zdjęcie?
Nie.
Zrobimy bekowe.
Долбоёб.
Я трэпер кот. Кас тут dope magic, нужно ман. Что там по плану? Намутить план. Baby, ты flash tap, он fantastic. Да воняет за версту, как будто пластик. У меня есть стиль для сучек, у меня есть стиль.
Dobra, no dawaj go.
Dal, dal, ушел.
I co? Dobrze wyglądam?
No, jakby to będzie cukierkiem często.
No chyba ci kurwa pojeba.
A tutaj za zawod. Jest, bratan. Zajebis. Daję k***a miodu. Ej, wiecie, na który Kaufland śmigamy? Forza kon, forza kon, odjebany.
To bratan.
Tego będzie.
Policja jest na miejscu.
Ukraińska flaga z samochodów, to mi się podoba.
Tutaj, nie widzisz?
Мне нужна сон, мой темп работ. Я трэпер кот. Тут magic, нужно ман.
Przypał.
Do takiego samochodu.
Tak, tak.
Jak?
Jak wiesz.
A mówił ostatnio, że na studiach się dorobił.
Na studiach, tak.
Wiesz, taksówce pracował,
I...
Jaki kierunek? Na jaki kierunek mają iść?
Boltem, banany.
Kierunek banany. Banany z Polski do Ukrainy, do Ukrainy z Polski. Polsku. Patrz, kur... Widzisz ekstrem? Pa, pokaż, pokaż.
A wiesz dlaczego?
Bo zapierdalam ekstremalnym.
No właśnie.
Tak.
A to wolno tak?
Nie.
Nie.
Masz na to certyfikaty?
Nielegalnym, nielegalnym.
No właśnie, dlatego policja przyjechała, dlatego, że nielegalnie.
Tak, widzisz? Tak.
Dalbajoby.
Po prostu wiesz, oni nie
Czasami Polkowica będzie.
No.
lubią drogich samochodów, jakby oni, im się nie starszy, wiesz, u pana hamulce się zepsuły i wiesz, a
Aha.
Enrique, Enrique, jump, jump here.
teraz jest wkurwiony i dlatego do nas podchodzi.
Dalbajob w każdym razie. Jak, jakby nie patrzeć, как ни крути.
Jak nie kruci, долбоёб, долбоёб.
A покажешь потом, как Панамера ебе?
А Панамера, ну посмотри, посмотри на вот это. Вот она так ебе, два конкурента.
Ну это серьезно, это...
Но мне кажется, она сделает.
Далда ушел. Ну да.
То есть у этой три и девять до сотни, а у этой, я думаю, секунд два и пять.
Z dwa i pół do setki, nie? Zrobisz Panamerę. Na luzie.
Bo wiesz, ja tak przeżywam, że się da pościgać.
To coś porobione było.
Ty, to widać.
Kur...
To jest czysta seria.
trzysta seria, trzysta koni. Dlatego trzysta.
Chciałbym. Chciałbym.
Ci e, w Polsce zamontowałem cooler i ci zostawiłem wentylator klimatyzacji oryginalnie.
No. No.
I powiem ci, że pisałem z różnymi ludźmi i wszyscy wyrzucają wentylatory klimy, wyrzucają go w ogóle w pizdu i jest więcej miejsca między wtedy chłodnicą a przodem.
Czaję.
I nie trzeba ciąć zderzaka. Ja chciałem właśnie w klimę zostawić, dlatego widzisz, że kupiłem zamiennik i ciąłem, ciąłem zamiennik.
No to jutro jedziemy na bazę E trzydzieści dziewięć, tak i bierzemy wszystkie części.
Ja potrzebuję błotnik lewy.
No to ten, to mogę...
On się pyta, ile mu daje za wskoczenie na ten, na dach policji.
No jak skoczysz na radiowóz, to dostaniesz pięć grywien.
Pięć hrywien, kurwa.
No dam ci. Nie no, wskakuj, szybko, bo ci odjadą zaraz.
Ja jebie.
Wskakujesz?
Kolejni jadą. Antybratany to są. To są antybratany.
Pierdala.
O, skakuję za pięć hrywien jeb.
Skoczyć na radiowóz? Poskakać im na dachu?
Na radiowóz? Boją się ciebie.
Boją się mnie, boją się mnie. Ja pierdolę, wskoczyłbym za te pięć hrywien jebanych, ci powiem.
Ale jadą, jadą. O, jest ta.
Nie, czy zwijają? Kurwa, jak chcę to zrobić, no. Za pięć hrywien, za pięć hrywien jeba. Ej, Staszek, a co to są kurwa ćwiartki?
No, że się pije, nie? Zdarova zajebał!
A zamieniasz się, żebym ja jechał?
Czym jechał?
Tym.
Chyba macie w dupie.
Łapa, bliat. To jest przystanek Ukraina? Nie, to już był chyba, nie? Bo jest przystanek Ukraina.
Nasi przyjaciele kochani. Zapierdolmy w sukę gonga.
Pilna sprawa, trzeba papierosa załatwić, to jest bardzo ważne.
Ktoś ma pięć stów na koncie, dam w gotówce. Nie, ja nie mam pieniędzy.
Imię?
A wpisz kurwa Julian, nie wiem.
My Arsena потеряли, за ними полиция натащили.
Ej, chcesz zarobić?
A my, A, a my piry z policji.
Dawno przyjechałeś do Polski? Chcesz zarobić? Konto w banku założysz mi?
Konto w banku założysz.
No, w P K O.
No nie potrzebuję teraz, ale jakby ben, będę potrzebować, to zadzwonię.
Jak mi się skończy paliwo na Maserati?
Słyszeliście, co robią?
No to jedźmy.
Nowe rozporządzenie po dwadzieścia jeden, po dwadzieścia jeden kupują hrywny, kurwa.
Ale to nasz...
I oni mówią, że nie wiesz, co robić, bo jeden... Ale nie, nie pisz mi na drugi raz takiego S M S, bo
Chuja słyszę. Chuj słyszę. Jedziesz?
Dolbajop! Alo! Pijemy wódkę!
Przelewy? Przekręty?
To co, lecimy czy co?
No. No tak! To jest... Dopiero teraz skapłeś się, nie? O co w tym wszystkim chodzi tak naprawdę?
Zajebiście to wygląda.
To jest najlepsze, co można było zrobić z tym autem. A tu mam jakiś taki poradnik dla Stanisława, kurde. Otworzę na jakiejś stronie, co mam zrobić? Cel to zadanie, które wyznaczamy naszym marzeniem. No i chuj, i lecimy. Jedź taką... Olkusz, pięćset kilometrów, Zdarova, bratany.
S-klasa, Zakopane, Olkusz, sto pięćdziesiąt kilometrów. Patrz.
No dobra.
Co za bliat? Ej, a puścisz, możemy, y, Filip, jakieś twoje nutki puścić?
Pewnie, że możemy.
Ej, byłoby, dawaj, odpalaj.
Szybkie auto robi szkór, liczę plik, moje drogie auto robi beat.
O, zajebiste.
Żebym nauczył kiedyś latać i lata.
Tak? Wtedy?
To jest tak jak kupujesz Audi, ale wiesz w głębi serca, że B M W jest lepsza. Nie?
No. To
B M W, bliat.
No.
To jest ten bratan z Ukrainy, któremu mówisz, żeby założył konto w banku, bo nie masz pieniędzy.
Nie no, bo na kupujesz po pięć groszy chrywis.
Zajebis, blядь.
A ty gdzie? A tu, bratan! A patrz, patrz ile Audi, nie? Znaczy B M W i dwa Audi.
Kurwa wiesz, ściemniał, nie?
Z przemyt. A tak można było.
А что он на ней просто приехал?
Да.
Гоняет? Блатует?
Блатует?
Погоди, а чья это эр эс шесть? Один человек ездит на ней, второй.
Неизвестно.
Так это бэ эм вэ, погоди.
Ну так ты так я говорю, это бэ эм вэ, это не Audi.
Так бомба бэ эм вэ эр эс шесть.
Да.
бэ эм вэ эр эс шесть.
бэ эм вэ это хорош. Это всегда было известно.
Заебись. А пых, пых, пых,
пых, пых, пых, пых, пых.
Пых, пых.
Ale to daje! Moc! Сейчас вспомню, кто это.
Это тот, который на эм четыре с открытыми окнами ебашит, да?
Еблан!
Mam jakieś zdjęcia? A jasne, jasne.
Ходите, Феррари подъехал. Прошу, прошу. Паркуй, паркуй. Дай газ, дай газ.
Дай им бут.
Tak, jest taki mocny, kurwa. No, pych, pych. Słyszałeś, jak pych, pych robi? Nawet mój pych, pych tak nie robi.
No tak, żebyśmy pojechali się gdzieś przejechać w końcu dłużej, nie?
No.
A, do Gdańska, do Gdańska idziemy i z powrotem.
Tak! Co? A takie, ej, jest ta flaga Ukrainy, nie?
A jeden taki ostro wystrzelony tam przyszedł.
Mówisz?
No w chuj wystrzelony, tak, patrz, patrz, wchodzi i tak.
A musisz po radiowozie przebiec, kur...
Karol! Gdzie jest Karol?
Karol poszedł do McDonald's. On
Karol, chodź!
Dwa turingi.
Нормально, типа нам команду дали, стоим здесь как дебилы, ждем.
А нам не надо, мы стоим, да.
Просто.
Смотри, вот как так? Ездить на Порше, а ключи от Toyota.
Ага.
А вот как?
Прошивка.
Прош... Угнали.
Смотри, понял?
No?
Читай. По значкам, понял?
Maestro.
А спроси, как заработал.
А такой значок?
Это trójzub.
Нет, так знаешь, это Украина.
Ukraina? No tak, to jest godło Ukrainy.
Знаешь, как заработал? На криптовалюте.
Tak, tak. Zepsuty wydech masz, gościu!
Przewiercony?
Nie wierzę, tak się...
Flaga Ukrainy!
Dobra, chłopaki, tankujcie, wracajcie.
I z powrotem, z powrotem. No, wszyscy mają zepsuty wydech. No, niestety wiesz, nie przejdą przeglądu. No, jakby wiesz.
Shinanen.
Saurde.
Saurde, saurde, sanchi.
Как вам вообще, пацаны, аппаратик? Купить тебе, братан, от души.
Чиназес.
Илюша, газ!
No, pyr, pyr, pyr.
Zajebiście.
Покажу, что ты
Co tam?
Смотри, видишь наклейка? Мои сидушки.
Ого.
Глушители.
Оригинальные?
Оригинальные глушители, Видишь?
Да пиздишь.
Акрапович.
Ого.
Все тут Акрапович. Акра... Зуб даю, на. Зуб даю.
Золотой?
Я тебе отвечаю. Все Акрапович, тут, поверь мне, полный фарш, нахуй. Полный фарш.
Ебануться.
Да? Съемка на сегодня, мне кажется, нормально.
Всё.
Снимали контента.
Jest księżyc, niby jest. Jakiś tam. A co? Widzisz coś na nim specjalnego?
Tak, widzę.
Ludzie ogółem, zastanówcie się. Ja byłem ostatnio na Księżycu, lecieli na księżyc, polecieli dalej i wylądowali na żubra.
No fuckera pokazuje.
Skurwysyn, trzeba go zajebać. Pier... się.
Trzeba kupić sobie S dwadzieścia jeden plus.
No.
I program będzie nam poprawiał księżyc.
Będzie lepszy. Świat, świat będzie lepszy.
Dobry człowiek.
Stasiu, ja będę zdupcał zaraz.
Jebany, r*** ci matkę cwel pierdolony, spierdolony, nie dzwoń.
Tak to nie jest idioto.
Ilu? Idzie, idzie pan za robotę.
Da, da, da.
R sześć,
Ja też bym zjadł, no. I kreskę taką bym zjadł, chłopie.
Przekątną tego z tego monitora.
Ale jego!
Nie, on to mój Staszek
No on pierdoli, on pierdoli.
To nie jego, Staszek to nie jest twoje, nie?
Na rynku tam.
Zabijać i spierdolić stąd.
Dobra, patrz na mnie. To nie pieniądze, Chodzi o, o człowieka, jaki jest.
Pojeździł, kurwa.
Jak ja byłem
Gdzie mikrofon?
Założymy nowe konto w banku i będzie na paliwo.
Какой нахуй контобанк? Контобанк не может.
No nie ma.
Нельзя, потому что люди более проверены. Ale потом сидеть вот, для тебя друг в джинсовой курточке присядет на лет десять, выйдет другим человеком уже, понимаешь?
В тюрьму он зайдет нормально, пердеть будет. А после тюрьмы...
Понял? Блядь, как паровоз.
Wstałem tak.
Так что предупреди его, что пускай думает, когда перед тем, как заложит.
Очко, что два раза.
Dziękujemy. Dziękujemy. Trzeba napisać.
Przepraszam.
Też idź na chuj takie.
Jakby ta kamera wypadła, wiesz co mi ci zrobił? Przeorał ci zębami po tym asfalcie.
No nic, no nic byś nie zrobił, na drugi dzień bym musiał dziesięć kafli przynieść po prostu i tyle.
Nic byś nie zrobił, musiałbym dziesięć kafli przynieść.
No.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje. A kto? Maciek!
Teraz wszyscy wydechy.
Wydech na urodziny, dawaj! Jedzenie za darmo, załapałeś się. Ale ty, tort w żywcu, w tyskiem, w tyskiem.
No jak? Przecież jestem kulturalny człowiek.
No
Bo idźmy do Maka to zjeść.
No to chodźmy do Maka.
To będziemy tutaj jak buce. Najwyżej nas wyrzucą.
Przejdźmy na ty.
Da. Они уйдут туда, a nam dostanie весь торт.
Ага. Ну мы поехали, дядя, я уже не могу ждать.
О, Макс, мы тебя потеряли, слушай. Это ты?
Да.
Охуеть, ебать. Нормально. Макс, нормально двигаешься.
А сколько она у тебя до сот?
Stasiu, patrz.
A na czym? Na, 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 na bazarze stałeś?
Na przemycie.
No to dobrze.
Na ruchy.
I, i, i no i ogólnie bajerka, co, coś tam próbowałem, ja umiałem, nie? Ale akurat trafiłem na taką łatwą szmatę, że ja pierdolę. Wiem, że na następnej randce, a i następnej randki już nie było. <laughs> Kurwa, bo mnie w chuja zrobiła. Nie, by... Time dojebane, prawda?
No.
Ułożyłem te zamienie na X pięć. Za mną zawsze stoi Max, na klatę biorę Max. Max. Górę się wjeżdża, dojebana łapa, duża klata, się jeszcze nie wjeżdża, się wjeżdża. Zajarana mało lata, pisze opętana, że i tata ma się za mojego teścia.
Nie.
Później to...
No to żeśmy M cztery kręcili wtedy.
W życiu najeździli tyle, że...
Goń go, goń go.
Ja się w życiu najeździłem, a mi szkoda zdupcycie swoje auto.
Мой став это пул, где мой чата black, нужен чата cool. На мне А К сорок семь, мой блант А К сорок семь, восемь сук, ты Элизы, baby, ты
Prawda? Słyszy pani? To co, wsiada pani? Pożegnamy! Jeb szmatę! Ej, ta R S K zapierdala.
Dupę ma dope, moja hoe, dalej no hope.
No, za Maxem, za Maxem.
Wyjebane mam w sąd, wyjebane mam w sąd, wyjebane jadę pod prąd, pod prąd, pod prąd. Nigdy nie zejdę na ląd.
On pan w Adidasie.
Co tam kurwa? Zajebista bryka, nie? Nie ponimają, nie ponimają, no to saju, wypierdalają.
B M W! Skąd on wiedział, kur...
Nie, nie, ej, nie wiem, czy to tak kulturalnie mówić, kurwa.
Nie bójcie się. Się cieszy.
Dostałem message, że trzeba robić package na plecach big bag.
To nie tak miało być. Jebany.
Pokaż, jak to ma być.
Chodzisz tak, stajesz sobie tu, to...
Ej, weź mi pomóż, nogi mi podtrzymasz, nogi mi podtrzymasz.
Nauczyłem się, nauczył mnie! Patrz, bez jednej ręki, bez jednej ręki, bez jednej
Kameruj go!
Teraz pan, teraz pan!
Dobry wariat.
Nie, co ty masz złamany kręgosłup, chyba mi się połamał.
Naprawimy! Dziękujemy. Dziękujemy.